Dobra, zobaczmy lewe drzwi. Dobra, pusto. Teraz zobaczmy prawe drzwi, czy może i tam ktoś stoi. Też pusto. Więc zobaczmy teraz na kamery. Dobra, trójka stoi na miejscu. Foxy też stoi na miejscu. Zobaczmy w takim układzie prawe drzwi jeszcze raz. Zobaczyłbym jeszcze raz Foxy'ego, bo nie wiem, czy jest u siebie. Co? Już biegnie do mnie szybko drzwi. W ostatniej sekundzie chyba zamknąłem drzwi. Dobra, chłopie, nie odbijaj się tak. Dobra, zobaczyłbym, czy jest już u siebie. Dobra, jest już u siebie, to otwieram drzwi. Dobra, nie ma buniacza. Zobaczyłbym, czy jest Chica. Jest Chica, szybko, drzwi. Dobra. Zobaczmy na kamery. Nie ma buniacza przy Freddym, więc prawdopodobnie jest przy moich drzwiach, tak? Więc zamykamy drzwi. Dobra, zobaczmy, czy jest Chica. Nie ma już Chiki. Dobra. Teraz zobaczmy buniacza. Dobra, też nie ma buniacza. Zobaczmy jeszcze raz na kamery. Foxy'ego już nie ma. Szybko. Dobra, jeszcze Freddy atakuje. No nie wierzę. Zaraz bateria mi się normalnie skończy. Dobra, Foxy już sobie poszedł, ale za to Bonnie sobie przyszedł. No nie, super. No nie, energia mi się skończyła. Nie. Jest tym, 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 tym. Tym, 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 tyryrym, tym, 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 tym. Tym, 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 tym.